Włączaj.
Powiedz mu, że nagrywamy, nie mogę gadać.
Woda leci.
Nawet ciepło jest.
Morza szum. <laughs>
Zaczęliśmy. Cześć wszystkim.
Cześć.
Cześć, cześć, witamy.
Jeszcze chwilkę.
Czekamy jeszcze, aż dołączą.
To my na wizji. Cześć Łukasz jeszcze raz.
O, jest pierwsza Paulinka tym razem.
Nie, nie, pierwsi to my byliśmy.
Hej, hej.
No i jak?
Witamy.
Już widzę, że koniec, koniec.
Coraz bliżej. Tak jak widać, już jesteśmy na etapie końcowym.
Ściany się, ściany się nie uginają?
Nie uginają się, nie.
No to dobrze.
Cześć Marcin.
Wzmocnienia zrobiły swoje. Klej cienkowarstwowy również.
Toaleta działa. Chociaż na desce, na desce,
Tak, jeszcze i tak będzie demontowana, bo
Deski nie podnosisz.
na desce nie wolno siadać, bo ja na siedząco też nie.
jeszcze będzie demontowana i pianka będzie wstawiana, jest wstawiony tymczasowo do użytku dla inwestorów.
Cześć, witamy.
No tak.
No myślę, że możemy powoli rozpoczynać.
Dobra, to co? Witamy serdecznie. Znacie już nas. Jesteśmy u Łukasza Szumiło kolejny raz. Jacek Jerzak, wim Chemia Budowlana.
I Łukasz Szumiło, kompleksowe wykończenia wnętrz.
Ta sama łazienka, chociaż niepodobna.
I głos, głos za ekranu Dawid Janczak, przedstawiciel tutaj na region lubelski. Słuchajcie, no tak jak widzicie, możesz pokazać, Dawid, już tutaj naprawdę jest bliżej.
Etap końcowy.
Tak, finiszujesz, finiszujecie. Dzisiaj pokażemy to, co bardzo często gdzieś tam się pojawiają te pytania właśnie odnośnie tej zabudowy wanny, bo akurat będziesz, Łukasz, robił z tym podcięciem, nie?
Tak, dokładnie.
Ale tak widzę, że już tutaj jest przygotowane. Tam jeszcze możesz pokazać, jest zabudowana stelaż, tutaj ta po teledy, co chyba pytałem na ostatnim live'ie.
Tak.
Tutaj ta półeczka fajnie, co była wycięta, także no fajnie, fajnie ta łazienka wygląda. Jeżeli ktoś oglądał to na, na pierwszym, pierwszym live'ie, to było widać. Pamiętacie, że tutaj była ściana. Dla tych może, którzy nie oglądali, może Dawid jeszcze pokażesz, nie?
Mogą wrócić do
To tutaj była ściana.
dotąd, mniej więcej.
Tak, tak była ściana, tutaj była toaleta, same W C. Od tamtej strony było wejście, także e, no,
Jacku, ile masz płacone za testowanie ścian?
ja nic nie mam, ja lubię się opierać o ścianę, więc <laughs> przy robocie.
Ale pojawiały się, pojawiały się zapytania o nośność tych e, płyt budowlanych po ułożeniu płytek.
Tak, no pokazujemy, no
Więc za każdym razem pokazujemy, że jest, jest dobrze, tak jak ma być.
to co widać.
To co? To wanna, tak?
Tak, wanna już stoi. Zobaczcie też.
I teraz tak. Wanna jest klejona obwodowo na Wimstronga.
Też napieram, żeby nie było wklejone. Nie wiem, czy gdzieś, Dawid, pokażesz od dołu, zobacz.
Jest z tamtej strony przy krótkiej krawędzi gdzieś tam wystaje chyba kawałek, o tu. Może.
No nie, no to musisz, no dołem, dołem, zobacz. A jest, widać, tak. Widzicie, jest tam, jest, wystaje e, klej strong, także wanna jest, zobaczcie, ja to
No, We dwóch, we dwóch panowie.
Nie, no kwestia tutaj będzie się ruszać, ale z tej, z tej strony nie, nie ma możliwości.
Tak, ale naprawdę, naprawdę trzeba, trzeba użyć, użyć siły, żeby, żeby to ruszyć.
Teraz tak, co do samej zabudowy, ponieważ jest z podcięciem na nogi, dziś wczoraj przygotowaliśmy już, e, przygotowaliśmy już wzmocnienia.
Może chodź z tej strony, Dawid. Będzie fajnie widać.
A,
Tak, to jest to, że często właśnie pytają, jak, jak powiedzmy zamocować to e, do podłogi, do posadzki, tak? Po prostu kawałek płyty
tak, tutaj są kawałki płyty wklejane na Wimstronga.
i tylko.
Tylko, nie ma, bez, bez żadnych wkrętów, tak.
Bez wkrętów, bez niczego. Też przygotowane to wcześniej.
Również możemy zobaczyć, to jest bardzo stabilne.
Tutaj, jak zwrócicie uwagę, e, będzie właśnie ten, ten uskok, więc sobie Łukasz zaplanował odsunięcie tego e, cokolika, tak, czy jak to tam nazwijmy.
Dokładnie tak.
Tu będzie ta wysokość,
Wysokość cokołu i głębokość tak naprawdę wszystko kwestia indywidualna. My staramy się robić około, po płytkach już, dziesięć centymetrów głębokości i około dziesięć centymetrów wysokości, czyli żeby ta noga, jeżeli stoimy przy wannie, to widać, żeby to sobie swobodnie, swobodnie noga tam wchodziła.
żeby swobodnie sobie dojść. Okej, to co, ja może przejdę z tej strony, żeby nie przeszkadzać.
To co, ja
Eee...
elementy mamy ogólnie docięte wcześniej, więc tak, dzień wcześniej przygotowane, wklejone. Montaż standardowo, czyli wszystkie łączenia smarujemy Wimstrongiem i skręcamy na wkręty do drewna. Już mamy akurat płyty gotowe, oryginalna jest z tej strony.
Zapewne widzicie, że to idzie naprawdę sprawnie, ale to pewnie też z racji tego, że Łukasz już kolejny raz sobie taką zabudowę wykonuje, więc też ta wprawa w wymierzaniu, docięciu już jakieś nawyki, takie standardy sobie ustaliłeś, tak? Złapałeś, powiedzmy, że tam taki wymiar, taki docinają i, i można to łatwiej.
Tak. No już to już jest naprawdę wiele tych zabudów robiliśmy, więc już wiemy, jak to ustawiać i idzie naprawdę bardzo sprawnie.
Jak będą jakieś pytania, Dawid, to...
Marcin pochwalił się, że zaraz bierze się również za zabudowę wanny systemem wim.
O, super. To poprosimy jakiegoś lajfika albo zdjęcia. <laughs>
Marcin, zwróć uwagę, czy nie zabrakło wam e, krótkiej płyty dwójki, bo jest taka możliwość.
No.
A, nasz Marcin.
<laughs> Tak.
Tak, no nie dowiozłeś.
<laughs>
Dobra, to wszystko pasuje.
Z tej strony też od ściany widać wszystko na Wimstronga.
Wkręty jakiej długości dajesz? Tam piątki chyba, tak?
Tu są...
Piąteczka? Nie, cztery i pół.
Nie, tu chyba trzy i pół centymetra.
Trzy i pół.
Oryginał jest znowu z tej strony.
Podobna sytuacja by była przy wannie asymetrycznej, także też można wykorzystać tą płytę naszą nacinaną. Jeżeli mielibyśmy do zrobienia tutaj na po łuku, tutaj ta wanna asymetryczna, po łuku jakieś wygięcia, czy półokrągła, okrągła, to tak samo możemy zrobić też te podcięcie z zastosowaniem płyty budowlanej, tej nacinanej.
Marcin twierdzi, że wszystko mają.
Superancko.
Dobra, teraz troszkę bardziej precyzyjna będzie praca. Wykorzystamy sobie do tego laser.
Możesz pokazać te ustawienie właśnie tam, z, tam, z tamtej strony i z tej, tak.
Chodzi mi o to, żeby zrobić tutaj płaszczyznę, która będzie.
Widzisz, że, że sobie po prostu ustawia, ustawił sobie Łukasz laserem do jednej krawędzi, do drugiej tej zabudowy i
Teraz, uprzedzając pytania, po co są otwory. Często ludzie zadają mi pytania, znaczy tak, po pierwsze, system e, syfonu samoczyszczący od góry.
syfonu.
Jak wcześniej, nie wiem, tam pewnie kręciłeś, to widać było, że jest na sztywno podłączony, więc bez drzwiczek e, rewizyjnych.
Możesz chyba pokazać, Dawid, będzie go widać.
Bez drzwiczek rewizyjnych. E, często tam gdzieś pojawiają się takie opinie, że nie wiem, wanna potrafi się pocić pod spodem, czy coś w tym stylu, że nie powinno się zamykać jej szczelnie. E, wycinamy otwory od spodu, e, w które jeżeli obkładamy płytką, wycinamy otwory i wstawiamy takie kółka, jak się do drzwi wstawia wentylację.
Czyli tak.
Wtedy cyrkulacja powietrza jest normalnie pod wanną, więc tam się nic nie dzieje.
Okej, widzicie, dosyć fajna, fajna informacja. E, można też tutaj sobie skorzystać, jeżeli ktoś będzie chciał w ten sposób robić, tak? Czyli e, macie patent na to, jak zastosować jakąś wentylację, e,
Krzysiu, przynieś mi miarkę drewnianą, proszę.
żeby się właśnie tam coś nam nie skraplało, czy ewentualnie nie pociło, jak to Łukasz powiedział. E,
Pojawiło się pytanie. Maciej ma do wygospodarowania W C. Zamierza to zrobić na stelażu C W siedemdziesiąt pięć i od strony W C użyć płyty wim platte. Mój plan jest taki. Użyć płyty o grubości dwóch centymetrów i rozstaw stelaża sześćdziesiąt centymetrów. Tylko martwię się, czy nie będzie za bardzo pracować.
Na takiej płycie.
No to czytasz, to odpowiadaj od razu, Dawid, na pytania.
Tylko martwię się, czy nie, yy, może trzydzieści milimetrów albo zagęszczony stelaż.
Znaczy to <clears throat> przeczytam później sobie ten komentarz, ewentualnie jak ktoś tam jest z kolegów, to odpowie. Yy, ale tak jak wielokrotnie powtarzamy, jakby tę sztywność musicie sami dobierać do odpowiedniej konstrukcji, czyli tutaj trzeba po prostu sobie skalkulować, zobaczyć, czy ta płyta nie będzie pracować, czy, czy w jakiś sposób się tam nie będzie uginała. No i tyle, tak? Ale zobaczę na spokojnie ten komentarz, to, to, to pytanie i, i postaramy się odpowiedzieć.
Dobra.
Powiedz mi tak też uprzedzę pytanie, od tej strony będziesz od dołu sobie przykręcał, później płytę tą od czoła, czyli dajesz do czoła.
Nie od czoła.
Nie, nie stawiasz na tym, tylko po całe
Tak. Nie, nie stawiam na tym, zostawiamy tak jak jest teraz. Wcześniej wszystko sobie docięliśmy. Laser jest właśnie nam potrzebny po to, żeby zachować tą płaszczyznę, linię.
linię. Mhm.
Wiadomo, że ona gdzieś tam będzie się delikatnie przesuwać.
No tak, tak.
Dopiero po całkowitym usztywnieniu płyty będzie wszystko w porządku.
No to ta sama sytuacja, dojdzie płytka, dojdzie klej i...
I bardzo mocno usztywni wszystko. No dobra, to teraz tam.
Powiem Ci szczerze, że ja myślałem, że to otwory masz właśnie po to, żeby tam coś wkręcić, czy dostać się do <laughs> zamontowania.
Nie. Dobra.
Możesz tu jeszcze dać, Łukasz, już klej. Czy nie?
Wiesz co? Nie. To i tak złapię całościowo.
Nie. Okej.
Dobra. Dobra.
Oczywiście można zabudowę wykonywać, tutaj Łukasz już za, zastosował płytę dwudziestkę, czyli tą e, dwadzieścia milimetrów, naj, naj, powiedzmy najcieńszą do robienia konstrukcji zabudowy, ale można i też wiem, że używają wykonawcy trzydziestki, czy tam czasami pięćdziesiątki.
Dobra, poczekaj. Tak.
To też jest tutaj jakby indywidualna e, ocena, czy, czy tam dobór materiału.
No tutaj akurat do tej pory na tej robiliśmy, nie było problemu, zabudowa lekka.
Czyli tak zwane przyzwyczajenie i, i tak jak to w większości
Tak.
A właśnie pojawiło się pytanie o grubość płyty.
bywa. No to ubiegłem.
Dobra, no to co, jak już mamy w ten sposób przygotowaną e, konstrukcję, wcześniej jest wycięty od, e, płyta już na długość. Przymierzymy, czy wszystko będzie pasowało.
Możesz z tej strony pokazać też, jak to fajnie wygląda.
Ja mam, jest, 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 dobra, czyli jak wszystko pasuje, to co, ściągamy.
Mam nadzieję, że nie zrywa się, bo ostatnio słyszałem, że jakieś tam trochę przerywało, ale to no jesteśmy na urokliwym terenie.
Jeżeli mamy wannę ogólnie obsadzoną wcześniej, to w ciągu jednego całego dnia jesteśmy w stanie wykonać całą zabudowę z obłożeniem płytkami.
Czyli dzisiaj będziecie też kleić płytki od razu, tak? Na to?
Tak, tak. Nie widzę przeciwwskazań, żeby tego nie zrobić.
Okej, jak to? Jak to powiedział koń, ślepy koń, nie widzę przeszkód i wziął udział w Wielkiej Pardubickiej.
Dobra. Na samym początku tutaj troszkę ona jest jeszcze chybotliwa, dlatego trzeba, dlatego trzeba robić we dwóch.
Coś przytrzymać?
Zawsze przydaje się ta trzecia ręka.
O, i widzicie, przygotowany już wcześniej. Yy, czekaj, żebym nie wszedł w wizję. Przygotowany wcześniej. Łukasz już sobie na wysokość tego cokołu, tego wcięcia przygotowali sobie podpórki też z tej płyty, także tutaj użyłeś jedną długą dwieście pięćdziesiąt i jedną krótką metr dwadzieścia.
I jedną krótką. Plus ścinki, które mieliśmy wcześniej ze ścian, dokładnie.
Ze ścian.
Także yy, zawsze
O, i pojawiło się pytanie o ilość materiału, jaka została wykorzystana. Także dzisiaj macie wyczucie, panowie.
Przy, przy, przy wannie, znaczy tak, przy zabudowie zwykłej, prostej, bez podcięcia, wystarcza jedna płyta budowlana długa. Wanna metr, to jeszcze zależy od tego, jaka wanna tak naprawdę.
zależy od... No właśnie, nie?
Tu jest ta wanna dłuższa, czyli metr osiemdziesiąt na siedemdziesiąt pięć. To trzeba sobie to uwzględnić.
Ale tutaj poszło tak jak mówimy. Jedna płyta dwadzieścia na sześćset na dwa tysiące pięćset, czyli ta dwójpółmetrowa i jedna metr dwadzieścia na sześćdziesiąt dwucentymetrowa, czyli półtorej, półtorej płyty budowlanej.
Pojawiło się pytanie, czy tutaj ta górna powierzchnia płyty nie jest przesmarowana Wimstrongiem przy wannie.
Będzie pianowane wszystko tutaj.
Czyli to też zależy jakby od wykonawcy, bo wiem, że niektórzy sobie właśnie dają, wklejają na sztywno od razu na Wimstronga czy tam na silikon.
Znaczy tutaj te, te, wiesz co, wszystko zależy od tego, jak jest skonstruowana wanna.
Niektórzy klinują i pianują, to
No tutaj akurat mieliśmy, jest cięcie, są tylko kawałki dystansowe tak naprawdę, te plastikowe.
tutaj możesz możesz pokazać, Dawid, może będzie widać tam takie plastiki i pomiędzy tym y, będzie Łukasz pianował.
Dobra, zmierzymy tylko siedemdziesiąt dziewięć i pół, siedemdziesiąt dziewięć centymetrów.
Oczywiście ja tutaj nikogo nie chcę namawiać, jeżeli chce robić suporeksów, to nie negujemy tego. To też zostawiamy to.
Znaczy nie, no kwestia, ale nie, no kwestia na przykład to jest szybkości zabudowy, tak jak mówię, ta zabudowa jest bardziej skomplikowana z tego względu, że musimy wcześniej odpowiednio przygotować te zabezpieczenia, dzięki którym płyta nie wpada do środka, tak?
Nie wsunie się, tak.
W momencie, kiedy mamy tak naprawdę po prostu tylko i wyłącznie panel, e, można się pobawić na zasadzie takiej, że wycina się płytę e, centymetr mniejszą od dołu, zostawia się przerwę na klinach.
Tak.
Tutaj powiedzmy dosuwa się do wanny i całą w koło wystarczy zapianować, tak? Klej, wyschnie piana, nie wiem, po dwóch godzinach już jest na tyle sztywna, że można ją usunąć i wtedy można śmiało, e, śmiało przyklejać na to płytki.
No tak, zatem szybkie, szybkie teraz niskoprężne też dosyć e, szybko wiążą.
Dobra.
Także o, pamiętajcie tutaj to, co mówiliśmy, e, płyta dwudziestka. Tutaj mamy dwudziestka. To jest odcięta.
Dużo punktów.
Tak. dwadzieścia pięć i tam dwadzieścia pięć. A bo tu wziąłem, już wiem dlaczego tak.
Tak.
Bo ta metr dwadzieścia była cięta z dużej.
Dobra, przymiar sprawdzamy, czy wszystko jest ok. Czuję, że wszystko jest. Dobra.
Fuga była off-white, nie?
Fuga off-white, tak.
Też możesz, Dawid, pokazać na ścianach.
Kolor pergamon.
Fuga off-white pergamon, czyli dwa sześć jeden, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, dwa sześć jeden. Już tutaj na fugowanie się nie umawialiśmy do Łukasza. <clears throat> O, możesz teraz odkręcić.
Ktoś mierzy czas długości wykonania takiej zabudowy?
Tak, na ekranie będzie.
Okej.
Okay. Jest. No i elegancko.
Pamiętajcie, że normalnie jakby pracowali, to by nie, nie gadali, tylko pach, pach skręcone, a no.
Artur Runiewicz przypomina Ci o punktach, Łukasz.
E, pamiętam, mam odłożone.
Jak, list, jak listwa, Artur. Wklejasz, wklejasz. Dzisiaj Artur brał listwę czarną, spadkową, także pamiętajcie, że mamy te brodzikowe już w dwóch kolorach dodatkowych, w złotym i w polerze i w czarnym macie.
A na koniec mamy niespodziankę, tak?
Tak.
Woda, woda nalana.
I pierwsza kąpiel.
Mucha już się kąpie. No i ile trwa live? Jest gdzieś tam czas?
Myślę, że zobaczymy dopiero po
Dobra, ja patrzę.
A, okej.
zakończeniu.
No ale pewnie yy, godzinę jakbyśmy sprawdzili, to...
Dobra, teraz jeszcze celem sprawdzenia. Aha, dobra, nie sprawdzimy w ten sposób. Nie, nie, patrzę sobie tylko, czy po płaszczyźnie mi idzie widać delikatnie. O. Tu z boku, jak zobaczysz sobie, to widać bardzo delikatnie smugę lasera.
Widać smugę tak laseru. Jak zasłonisz troszkę ee, rolety.
Nie, wystarczy, że staniesz, Łukasz, w cień, nawet w oknie, wiesz?
O, to myślę, że teraz widać idealnie.
Dokładnie.
Rozproszenie.
Dobra, i teraz to już w ten sposób e, jeszcze tylko sobie sprawdzimy. Mniej więcej tu powinno być siedemnaście, siedemnaście, siedemnaście.
Szybko, sprawnie, nie ma co mówić nawet za wiele.
Mhm. Tu jest tak trzynaście, dobra. Piana i te kliny przyniesione są do może? Nie są przyniesione. Nie, teraz. To przynieś proszę kliny. Zaraz jeszcze ten. E, tu, tu, tu.
Jakich wkrętów używałeś, Łukasz?
Wkręty do drewna trzy i pół na trzydzieści pięć, trzy i pół na czterdzieści pięć. Ważne, żeby były wkręty do drewna.
Tak, przy dwudziestce nie muszą być aż takie długie, ale...
Tak naprawdę one służą tylko i wyłącznie do stabilizacji tej zabudowy, ponieważ jak strąg wyschnie, no to on robi chyba największą robotę, nie?
Tego pierwszego...
Przy wiązaniu tych płyt.
No tak, bo tutaj wkręty mają to właśnie stabilizować, żeby ta płyta tam się nie obsunęła, czy nie, nie ruszyła i, i tak, tak pierwsze wiązanie, tak, a później to już y, można by nawet je wykręcić, ale wiadomo, że już zostają. Y, ale tutaj klej, strąg i, i ma to uszczelnić i ma to związać, złapać, więc <clears throat> tak jak powiedziałeś, Łukasz.
Teraz akurat jeszcze czekamy na kliny te duże glazurnicze, bo jak widać ta płyta jeszcze gdzieś tu górą pracuje, zanim zostanie zapianowana. Tutaj kolega akurat zapomniał wcześniej przynieść ich, więc ustawimy po prostu, żeby była wszędzie równa odległość przed pianowaniem.
Tu jest zostawione piętnaście milimetrów, płytka z klejem trzynaście milimetrów. Nie spotkałem się z wannami idealnymi.
No tak, ta płaszczyzna zawsze będzie.
Żeby były proste, zawsze gdzieś coś tam się gubi. Dwie sztuki poproszę na razie.
Czyli kliny od systemu tego płaszczyznowania, tak, poziomowania.
Tak. To chodzi tylko o to, żeby
Zausztywnić sobie ją. Możesz pokazać tutaj miarką właśnie piętnaście milimetrów, czyli to, co Łukasz mówił.
piętnaście. I tutaj zostawione piętnaście.
Ee, płytka plus klej około trzynastu do czternastu milimetrów i
W sumie tak naprawdę to tylko i wyłącznie w tym jednym miejscu wystarczy.
idealnie.
No i co? Bardzo delikatnie.
To najlepiej do tego jakiś niskoprężny używać, żeby nie, nie wysadzało nam tutaj, nie, nie prężyło w razie czego, no i też nie będzie tak e, dużo wychodziło tej piany spod, spod rantu tej wanny.
Tak. I chyba pistolet nam psikusa zrobił.
No dobra, to Łukasz, pokażesz to, jak, jakby tutaj za, za założenie widzicie, no po prostu w tym, w tym miejscu e, trzeba to zapianować, usztywni się i e, mamy skończoną zabudowę, więc to na spokojnie sobie dopianujecie.
Dobra, weź sobie, weź go tam prze... Tutaj zaraz zobaczymy.
No Łukasz, to myślę, że chyba
Ogólnie e, po całości pianą niskoprężną, żeby było pełne wypełnienie.
przechodzimy w tą stronę jednak, tak panie
Tak,
Lepsza
reżyserze?
co, co,
akustyka.
Reżyserze.
co wypłynie, to wypłynie sobie, nadmiar ścinamy e, nożykiem i tak stabilną wtedy już wannę ze stabilną zabudową e, obkładamy płytkami.
Słuchajcie, myślę, że tak, no, nie będziemy już tutaj czekać sobie na, na spokojnie to tutaj e, Łukasz skończy. E, I tak i tak pewnie zdjęcia będą, więc wrzucimy, czy tam Paulina wrzuci na, na wim, czy Łukasz też na swoją stronę udostępni, to e, później e, będziecie widzieć ten efekt, e, efekt końcowy. E, tak jak mówiłem, jeżeli tam jakieś są pytania, to na pewno na nie odpowiemy e, później w komentarzach. E, co, na tą chwilę za tą pracę, za ten pokaz dziękujemy. E, I co?
Ja również. Co? Ogłoszenia część.
Parafialne.
Tak, część ogłoszenia parafialne.
Podziękowania najpierw dziękujemy Polskie Zrzeszenie Płytkarzy, Grupa Prace Wykończeniowe,
Lubelska Grupa Prace Wykończeniowe, A J Q, WIM, chemia budowlana.
Lubelska, Wszystkich, którzy nas oglądają. I chcielibyśmy zaprosić
dziewiętnastego czerwca, e, tak, na szkółkę Grupy Prace Wykończeniowej, która odbędzie się w Lublinie na terenie sklepu Inwestor, Zemborzycka pięćdziesiąt pięć.
na fajne przedsięwzięcie. To pięćdziesiąt pięć Zemborzycka. Także zapraszamy wszystkich z okolic, z Lubelskiego e, albo i dalej, tak.
E, tak, my również będziemy. Szykujemy tam właśnie e, pokazy glazurnicze, czyli
Tutaj tak od razu powiem, dosyć duża inicjatywa właśnie Łukasza, e, aby pokazać trochę rzeczy na tej szkółce, czy na tego typu pokazach trochę bardziej też więcej z glazurniczych.
zdarzają się zapytania właśnie o te kwestie glazurnicze dosyć często, więc tam będziecie mogli na żywo się z nami spotkać, przedyskutować i, i dzięki A J Q i WIM Chemia Budowlana będziemy mieli do dyspozycji mnóstwo e, rzeczy.
Tak. Tak, przygotujemy, przygotujemy parę boksów. Tutaj z WIM-u przyjdą do nas e, siedziska do skręcenia, do obłożenia, czy mozaiką, czy płytkami.
Będziemy bawić się boksami również z płyty budowlanej.
Brodziki będą po... Tak, będzie można zrobić, powyklejać. Na pewno Tomek będzie z, z narzędziami, to będzie od razu można sobie tam je wypróbować, ciąć i e, przyklejać. E, brodziki też tam gadały, listwy.
Brodziki gotowe, te, te, te od Was z WIM-u, listwy brodzikowe, różnica między dyblowaniem dylatacji a szyciem dylatacji, maty będziemy mieli, tak, kompensacyjną plus uszczelniającą, fuga cementowa, fuga epoksydowa,
Mm, tak, mata będzie uszczelniająca i rozdzielająca, epoksydowa i będą te narożniki prysznicowe wyprofilowane, bo to też wiem, tam pytania gdzieś padały, taśmy, więc no cały przekrój naszej chemii, chemii budowlanej będziemy chcieli pokazać, no i będzie też dosyć dużo praktycznych e,
tak, taśmy, taśmy do tego.
Działań.
pokazów i
No, same siedziska będzie można sobie poskręcać na miejscu, tak, boksy tak samo.
tak, przynajmniej będzie na czym usiąść później. <laughs> Także zapraszamy. To jest dziewiętnastego sobota od, od dziewiątej.
Od chyba dziewiątej.
Pewnie na pewno będą informacje na grupie i na, na, na Facebooku, więc śledźcie.
Tak, dokładnie.
No i zapraszamy, tak jak mówimy, nie tylko z Lubelskiego, ale jeżeli ktoś tam ma blisko, czy tam.
Już wiemy nawet, znaczy mam potwierdzone, że kolega trzysta kilometrów będzie jechał.
Także zapraszamy serdecznie i co? Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dzięki za uwagę, trzymajcie się.
Hej.
Pozdrawiamy, hej.
Pozdrawiamy, hej.